Małpa natychmiastowej przyjemności i mroczny plac zabaw. Zobrazujemy to w ten sposób. W głowie masz racjonalnego decydenta. Tę część, która wie, co jest ważne, umie planować, widzi długoterminowe skutki. Małpę natychmiastowej przyjemności. Ona nie pamięta wczoraj, nie myśli o jutrze. Interesują ją tylko dwie rzeczy. Łatwo i przyjemnie. Kiedy siadasz do trudnego zadania, decydent mówi: OK, robimy raport. A małpa: a może najpierw tylko sprawdzimy szybko Insta i zobaczymy tylko wstęp tego nowego fajnego serialu, a może wciągniemy coś słodkiego z lodówki. Właśnie tym sposobem nagle jest 23:40, więc już się nie opłaca zaczynać. Wtedy lądujesz w tym, co Tim Urban nazwał Dark Playground, mroczny plac zabaw. To miejsce, w którym robisz rzeczy przyjemne, ale cały czas czujesz poczucie winy, wstyd, napięcie. I to jest najgorsza kombinacja. Ani nie odpoczywasz, ani nie posuwasz spraw do przodu.